Witam serdecznie w programie Futsal w Tarnowie. Za nami niezwykle emocjonująca kolejka. A teraz zobaczmy, jak poradzili sobie zawodnicy w tym tygodniu. Tę kolejkę rozpoczął mecz Żabek z Topikarem. Niezawodny Damian Świątek od razu przystąpił do ataku i zdobył gola dla Seledynowych. Chwilę potem Daniel Bielak podniósł wynik na 2-0. Westowia w końcu zaczęła walczyć i dzięki Dawidowi Szczerbie zaaplikowali bramkę. Druga połowa zaczęła się od trafienia wcześniej wspomnianego Szczerby, dzięki czemu Żabki wyrównały. Po kilku minutach Seledynowi znowu wyszli na prowadzenie, wykorzystując nieuwagę przeciwnika. Później padły kolejne strzały ze strony Topikaru. Tym razem autorami byli Daniel Przydział i Tomasz Barczak, dzięki czemu zapewnili sobie zwycięstwo i trzy cenne punkty.
Jak się grało z Topikarem? <laughs> Można powiedzieć i dobrze, i źle. Źle dlatego, że przede wszystkim mieliśmy bardzo okrojoną kadrę. Niestety z naszej szerokiej ławki pozostało nas pięciu walecznych zawodników. I to nie wszyscy już, że tak powiem, w wieku najlepszym do grania, tylko nieco starszym, więc te siły niestety były zbyt małe, żeby do końca walczyć na 100% swoich umiejętności. Wiedzieliśmy przed meczem, że musimy nieco oszczędzać swoje siły, więc dlatego na początku chcieliśmy dać pograć piłką rywalowi, żeby zachować jak najwięcej sił na drugą część spotkania, aby w razie niekorzystnego wyniku móc go dogonić. Nie spodziewaliśmy się, że tak szybko wpadną dwie bramki, no. Aczkolwiek kiedyś to była, że tak powiem, rutyna i traciliśmy te bramki dość, dość szybko. Natomiast w tym elemencie poprawiliśmy się ostatnimi czasy, aczkolwiek dzisiaj się przydarzyły dwa błędy, po których przegrywaliśmy 2-0, musieliśmy zaatakować. Zaatakowaliśmy, wyrównaliśmy i bardzo długo było 2-2, więc liczyliśmy, że uda nam się ten wynik korzystny dowieść do samego końca. No niestety prawda jest taka, że po trzeciej straconej bramce już całkowicie straciliśmy ochotę do gry, bo wiedzieliśmy, że nie dysponujemy już na tyle siłami i mentalnością, można powiedzieć. No i to zaważyło na tym, że strzelili nam jeszcze dwie bramki w końcówce, a to już nie miało znaczenia. Jedna zmiana lub dwie i na pewno ten mecz mógłby jeszcze lepiej wyglądać i moglibyśmy wtedy powalczyć o pełną pulę. Chciałem pozdrowić Mariana Kołodzieja, zwanego Koniem, przewodniczącego Komisji Dyscyplinarnej, żeby wracał do zdrowia i bez niego ten program jest okraszony Inaczej, z nim jest okraszony właśnie o wielowątkowość, no bez niego natomiast jest okrojony i chciałbym mu życzyć szybkiego powrotu do zdrowia.
W tym odcinku Gryf Bożęcin spotkał się z Lech Torpedą. Tuż po rozpoczęciu meczu gryfowiec Dawid Curyło zdobył pierwszą bramkę dla drużyny. Zaraz po tym Lech Torpeda odwdzięczyła się, a autorem był Bartłomiej Kieroński. Gryf podczas pierwszej połowy nie wykorzystał dwóch karnych przedłużonych, przez co pierwsze 15 minut zakończyło się remisem. W drugiej odsłonie Pysi od razu przystąpiły do działania i dzięki wcześniej wspomnianemu Kierońskiemu wyszli na prowadzenie. Jednak Gryf odpowiedział na to trafieniem. Kilka sekund po tym Lech Torpeda znowu prowadziła. Później Radosław Jaźwiec z Pysi podniósł wynik drużyny na 4-2. Gryf w końcu trafił do bramki, ale mimo to punkty zdobyła Lech Torpeda.
Grało się nerwowo przede wszystkim. Mimo tego, że wydawało się, że mecz jest pod kontrolą, no to mieliśmy takie chwile przestoju. No i było dużo emocji, takich nerwów. Mieliśmy sporo, sporo tych sytuacji bramkowych i te bramki były całkiem ładne dzisiaj w naszym wykonaniu, chociaż moim zdaniem nie zagraliśmy najlepszego meczu, pomimo tego, że jest to nasze pierwsze zwycięstwo. Wydaje mi się, że graliśmy lepsze spotkania, no ale przeciwnik dzisiaj nam postawił takie niewygórowane warunki. Chłopaki z Bożęcina, wydaje mi się, że zagrali trochę słabszy mecz. My mieliśmy trochę szczęścia i dzięki temu udało się wygrać. Bartek zagrał mi z lewej strony i przypadkowo trochę dotarła ta piłka do mnie, udało się strzelić pod poprzeczkę. No fajnie, że to była bramka na 4-2 i mieliśmy trochę spokoju. Pod koniec chłopaki z Bożęcina wyrównali, znaczy strzeli bramkę, mogli wyrównać, także niewiele brakowało. Kogo mogę pozdrowić? No przede wszystkim wydaje mi się chłopaków z drużyny i kolejnych przeciwników, z którymi będziemy grać za tydzień.
Znaczy ja powiem tak, ja nie wiem, czy płakać, czy się śmiać, bo no fatalnie to wyglądało. Co prawda strzeliśmy 3 gole, ale byliśmy o jedną bramkę gorsi i no dalej nie wygrywamy meczu i to już jest, za niedługo będzie chyba już kilkanaście tygodni bez zwycięstwa, no i robi się niewesoło. I możemy spaść z tej ligi, no jest teraz konkurencja duża w dole tabeli, drużyny łapią punkty, my tych punktów nie zbieramy, no i zobaczymy, co przyniosą kolejne tygodnie. Znaczy powodem porażki jest bardzo dobra gra rywala, oni mieli jeden punkt, nie wygrali meczu, no to w końcu kiedyś musieli wygrać, a widząc dyspozycję wszystkich drużyn, no to jak nie z kim, jak z Bożęcinem, bo my mamy fatalną skuteczność, gramy słabo, popełniamy błędy i oni to dzisiaj wykorzystali, także po prostu oni lepiej zagrali i zdobyli to swoje pierwsze zwycięstwo i ja im gratuluję, bo długo na to czekali i w końcu zasłużyli, zresztą w poprzednich meczach też byli groźni dla rywali, no i dzisiaj im to wyszło, znacznie lepiej im to wychodziło na parkiecie niż dzisiaj nam. Znaczy poprawić to trzeba sytuację kadrową, bo my mamy problemy swoje i nie bardzo mamy kim grać, a ci co grają to starają się, ale no mówię, no indywidualne chęci nic nie pomogą, to musi być gra zespołowa. Jeden musi pracować za drugiego, u nas tego brakuje i szukamy punktów w kolejnym tygodniu. Mamy mecz z Panoramą, także Zobaczymy, jak to będzie.
Młodzi zawodnicy Panoramy i Akademii Futsalu przystąpiły tego wieczora do pojedynku. Od początku zapowiadał się ciekawy i wyrównany mecz. Drużyny w pierwszej połowie miały sytuację, ale nie wykorzystały ich, przez co zakończyła się bezbramkowym remisem. W drugiej odsłonie obraz gry się nie zmienił. Między zawodnikami toczyła się walka o pierwszą bramkę. W końcu akademikowi Sebastianowi Brodzkiemu udało się trafić do bramki. Kilka sekund po tym Panorama zdobyła wyrównującego gola dzięki Arturowi Barszczowi i emocje wzrosły jeszcze bardziej. Pół minuty przed końcem Miłosz Chudoba dobił zwycięskie trafienie dla FT.
No, z obecnym liderem, no to na pewno nastawienie było takie, żeby sprawić niespodziankę. No, nie przegrali meczu, dlatego ciężko jakoś się nastawiać, że pewne 3 punkty i wychodzimy, ale każdy mecz to osobna historia i super, że się udało. Też był taki plan, żeby tą pierwszą połowę tak troszeczkę wziąć na przeczekanie. Nie mówię, żeby nie strzelać, ale bardziej się skupialiśmy na defensywie i to był nasz taki pierwszy krok. I to cieszy, że udało się, a później już było tylko z górki. No, Panorama zawsze gra bardzo dobrze piłką. Tam wszyscy zawodnicy futsalowi są, także mega ciężko się z nimi gra i zawsze jak wycofają na przykład bramkarza, no to oni to robią bardzo z głową i robią to tak, jak to robią, prawie tak jak robią to zawodowcy, także ciężki mecz i tym bardziej cenne 3 punkty, bo to nas fajnie skonsoliduje. To na pewno pozdrowienia będę kierował do naszych jednego nowego i starego zawodnika, czyli Michała Sińczaka, który wrócił do nas po półrocznej przerwie, no i do Sebastiana Brodzkiego, który przyjeżdża do nas teraz z Rzeszowa. Duże wzmocnienie, no, mecz mówi sam za siebie, jak nas wzmocnił naszą ofensywę, takie miał zadanie, wypełnił je i na pewno z nim będziemy silniejsi.
No cóż, <laughs> czasem no musiała się w końcu zdarzyć ta sytuacja, że przegramy. No nie da się wszystkiego wygrywać. Trzeba było być full składem i walczyć od początku do końca do upadłego. No a to niestety nie zawsze się tak da. Tutaj ewidentnie jakichś ewidentnych błędów nie było, po prostu błędy w ustawieniu. No, chłopaki z drużyny przeciwnej bardzo poukładanie grali, przesuwali, przesuwali cały czas grę. No i u nas dwa błędy, no i dwie bramki, no niestety. Emocje, no na pewno chłopaki wkurzeni wszyscy wynikiem, no aczkolwiek, no jak mówiłem wcześniej, no czasem się musi coś takiego przytrafić, no i przytrafiło się dzisiaj. Mam nadzieję, że to zmobilizuje i od następnej kolejki już będzie tylko i wyłącznie lepiej. No dzisiaj to głównie chłopaków z drużyny, żeby się nie załamywali, podnieśli i gramy dalej o to mistrzostwo.
W tej kolejce Lumaro spotkał się ze Spawmarem. Zawodnicy od początku dawali z siebie wszystko. Futsalowcy nie mogli przebić się przez linię obrony, a każda akcja nie zostawała doprowadzona do końca, przez co pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem. W drugiej odsłonie Spawaczom udało się zaaplikować bramkę, sprawcą Marek Nalepka. Chwilę po niej wpadł kolejny strzał ze strony Spawmaru, autorem Jakub Tadel. Później już było coraz nerwowiej. Czerwoni w końcu zdobyli gola dzięki celności Adriana Ślązaka. Później lumarowcy wykorzystali rzut karny przedłużony. Spawmar nie pozwolił im cieszyć się długo i znowu celnie zaatakował za sprawą Dawida Żaby, dzięki czemu wygrali to spotkanie.
No, z Lumaro na pewno jest ciężki mecz. Na pewno żadna drużyna nie może zaliczyć meczu z Lumaro do łatwych. Jest to, jakby nie patrzeć, wicelider tabeli. Także bez wątpienia było bardzo ciężko, ale Daliśmy radę i najważniejsze, że skład się powoli jakoś skrystalizował. Zebraliśmy w końcu przyzwoitą ilość zawodników i no jak pokazało, potrafimy nawiązać walkę z wszystkimi, jeśli mamy tylko jakiś w miarę optymalny skład i taki, jaki był dzisiaj. Mecz był na pograniczu, troszkę właściwie wygraliśmy dzięki temu, dzięki tej naszej agresji i determinacji, z czego wzięły się przy okazji 5 fauli dla przeciwnika. Ale myślę, że jeśli byśmy nie podkręcili tak mocno, no to przeciwnik miałby więcej miejsca i na pewno by się to dla nas dużo gorzej skończyło. Dlatego summa summarum dobrze się stało. A Lumarowcy co? Grali swoje, raz przyspieszali, raz zwalniali. Może czasami za dużo zwalniali i to było dla nich dzisiaj zgubne, że tak powiem. No dla nas okazało się to bardzo dobrą kartą do zwycięstwa. Padały takie dosyć ładne bramki, no zwłaszcza ta trzecia zwycięska bramka, no pierwszej urody muszę powiedzieć. No bramkarz nawet nie miał, że tak powiem, czasu na reakcję. Nie był chyba w stanie nawet zobaczyć tej piłki, także naprawdę bardzo ładna bramka. Fajne bramki padały. Parę kombinacyjnych akcji, parę takich akcji, które mogły pocieszyć oko. Nie był to na pewno najwyższe loty, ale bardzo przyzwoity mecz. Na pewno chłopaków z drużyny, którzy dzisiaj zostawili kawał serca na boisko i pokazaliśmy, że dajemy radę, także oby tak dalej do przodu.
Ostatnim meczem był pojedynek Rock'n'Rolla i Proremu. Proremowcy od razu zaczęli atakować i po kilku minutach zdobyli bramkę dzięki Kamilowi Pawlakowi. Pod koniec pierwszej połowy Prorem znowu celnie strzelił gola, autorem Bartłomiej Motyka, a kilka sekund po nim przeciwnik Leszek Janicki zaaplikował trafienie dla Roka, ale mimo to na prowadzeniu dalej był Prorem. W ostatnich 15 minutach gra wyglądała podobnie. Drużyny walczyły o zwycięstwo, ale wyprowadzane kontry kończyły się niepowodzeniem. Rock'n'Rollowcy wycofali bramkarza, by zdobyć wyrównującą bramkę, ale nie udało im się to. A Prorem swoje zwycięstwo potwierdził golem równym z Syreną.
Doświadczeni zawodnicy wiedzą, o co chodzi w graniu w piłkę, więc naprawdę bardzo ciężki mecz dzisiaj był. Ten mecz miał dwa oblicza. Do przerwy na pewno Prorem dużo lepszy, udokumentował to dwoma bramkami. Rock'n'roll schowany za podwójną gardą, zrobił jedną kontrę, strzelili bramkę, no i naprawdę po przerwie to rock'n'roll dużo lepszy od Proremu, chociaż oni mieli swoje sytuacje, my swoje, no i dopiero równo z Syreną. Trzecia bramka już ustawiła całkowicie mecz i szczęśliwe nasze zwycięstwo. No na pewno nie spodziewaliśmy się, gramy teraz już o 3 punkty, bo widać faworyci zaczęli przegrywać, więc otwiera się szansa realna na trzecie miejsce, może nawet i o drugie, bo jeszcze drużyny z czubka tabeli pauzują, więc przy naszych zwycięstwach i przy łucie szczęścia możemy akurat wylądować na pudle. Chciałem pozdrowić mojego najwierniejszego kibica, mojego tatę Romana. Dziękuję.
Tak mi się wydaje, że zabrakło nam dzisiaj naszego najlepszego strzelca w tym sezonie, Jarka Nowaczyka.
No i jakby z przodu za bardzo tam się nic nie działo, bo młode chłopaki z problemu dobrze dynamicznie biegali, dobrze kryli. Nie było tam łatwo dojść do tej bramki. No ale walczyliśmy, tak? Było długo 2-1. Wycofaliśmy bramkarza, no ale się nie udało strzelić, no i przegraliśmy 3-1. Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, bo sama młodzież, tam oprócz Kamila Pawlaka to chyba wszyscy młodzi. No i wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, tak? Także jak im piłkę oddamy, to ciężko będzie ją odebrać, więc dlatego chcieliśmy ją jak najdłużej grać, żeby dojść do bramki, no ale tak mówię, no. Nie było dzisiaj siły z przodu, no i niestety, no chociaż tak mówię, no gdybyśmy się może bardziej skoncentrowali z tyłu, to remis mógł być, no a tak to znowu musimy za tydzień walczyć o kolejne punkty. No pozdrawiam tak wszystkich sympatyków tarnowskiego futsalu i zapraszam na turniej, pierwszy turniej o Puchar Tarnowa w kategorii Old Boy, czyli plus 35, który się odbędzie 19 marca w hali OKU. Także chętnych zapraszamy.
Przyjrzyjmy się teraz graficznym przedstawieniom wyników meczy oraz tabeli. W ostatnim facebookowym głosowaniu wygrał gol Dawida Szczerby z drużyny Westowi. A teraz popatrzmy na propozycję tego tygodnia, a my liczymy na wasze głosy. Na dzisiaj to już wszystko, a na dalsze emocje związane z futsalem zapraszam już za tydzień. Oglądajcie nas na stronie imav TV oraz śledźcie naszą facebookową stronę.